Witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest Rome Total War, kolejny odcinek, gramy Egiptem i podbijamy Pont. Pont naprawdę mocno dostał, można powiedzieć, od nas ostatnio. No, nie dziwi mnie ta sytuacja, że oni tutaj już są no, mocno przelęknięci tą całą sytuacją. Nie dziwi, nie dziwi mnie to, czekajcie. Tak. Potrzebuję was. Y, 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 y. Czy jeszcze kupiłem? A, nie kupiłem, dobra, teraz mam. Yy, sytuacja wygląda bardzo dobrze, mamy dwadzieścia dwie prowincje, tam jedna prowincja może się zaraz zbuntować, to jest taki mały problem, ale nie ma jakiegoś większego problemu. Yy, tak, to. I tutaj stworzymy ten... Dobra. Kolejna nasza armia, tutaj niedługo będziemy mieć jeszcze jedną armię. Tak, tu niedługo będzie kolejna armia, która będzie można spokojnie, spokojnie przesłać. Dobra. O, tu się naprawiło. Fantastycznie. No, kolejna bitwa. Mają jazdę. Mają pikinierów, więc tutaj mogą trochę robić problemu. Yy, czekajcie, pokażmy tą bitwę. To jest tutaj. Mhm. Czyli już tą armią, którą poprzednim razem rozbiliśmy prawie całą. Uderzają nas po raz drugi, oni są naprawdę... Nie wiem, czy głupi, czy co, że oni, oni nas, w nas uderzają, ale dobra. Myślę, że bitwa na naszą korzyść powinna pójść. Nie będziemy brać automatycznie, bo komputer raczej ich nie wyrżnie, tak jak ja ich wyrżnę. Czekaj, mają jazdę, więc to trochę jest... Stanowi tu pewne zagrożenie. Ale myślę, że nie jakieś wielkie zagrożenie. Start! Dobra, jak zwykle taktyka, dobra, teraz to oni będą atakować, więc dla mnie to lepiej, jak oni atakują. Szczerze mówiąc, nie wiem czemu, ale wolę atakować niż się bronić. Znaczy, wolę się bronić niż atakować. Niektórzy, no jest taki pewien, że najlepszy... Dobra. Możecie być tutaj. Dobra. Mam cztery oddziały. Teraz ustawię was wyjątkowo z lewej strony. Albo nie jest. Dobra, niech będzie z lewej, a tu pójdą Spearmeni jeszcze jeden oddział. Tylko was może troszeczkę szerzej ustawię, tak, tak nie, ne, deko. O, widzicie, tak? Ten oddział jest... A, już jest ulepszony, dobra, doskonale w takim razie. I jazda, jazda musi pójść na prawe skrzydło. Pójdziemy na prawe skrzydło, jazda taka. I też taka.
Dobra, tu będzie jazda tutaj, a jazda strzelecka i wy będziecie z tej strony, aczkolwiek nie jestem pewien, czy to coś da, ale dobra. Tutaj, o shit, jazdą mają ciężka kawaleria. Myślę, że trzeba rozbić już na starcie e, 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 e. ciężką kawalerię. Co tam jeszcze mają? Kawalerię ciężką, więc oni na pewno... Oh shit, Spearmeni uderzą w nas. Tego się trochę obawiałem. Schowałem się za Spearmenów, to jest ich przewaga. Dobra, ale większość i tak w nich uderzy. Dobra. Myślę, że obkrążając ich, no, rozbijemy te oddziały, dobra. Dobra, jest rozbity, dobra, doskonale. Albo dobra, wycofać się, wycofać się, wycofać się, wycofać się, wycofać się. Bo teraz możemy kapitulować, dobra. Co się tu dzieje? Podejdźcie bliżej, dobra. O cholera! Oh shit. Myślę, że przetrwamy jednak. trzy do dziewiętnastu, myślę, że rozbijemy tą armię. No nie sądziłem, że Spearman uderzą, dobra. Więc mój generał uderzy, dobra. Przydałoby się rozbić tą armię tutaj. Tak. Yy, wy będziecie, dobra, cofnijmy się może do was. Cholera, czasami ta... Dobra. Albo dobra, tutaj jeszcze idzie armia jakaś. Pikinierów. O cholera jasna. Dobra, wycofać się, wycofać się. Ostatni... cztery trzydzieści dwa, no przewaga jest ogromna po mojej stronie. Ale na razie... Dobra, zobaczmy, jak wygląda to tutaj. Poradziliśmy sobie, dobra, ilu was jest? siedemdziesiąt siedem, no. Ci na pewno są groźniejsi. siedemdziesiąt pięć. R, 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 panowie! Nie da wam się chyba uderzyć na mnie. Dobra, uderzać, uderzać! Mam nadzieję, że się uda rozbić ten rozdział. Ile mamy? trzydzieści sześć do pięciu. Nieźle.
Zostały dwa oddziały z Pimenu, myślę, że oni uderzą. Patrzę na to, co się tu wyprawia. Tak, oni uciekają, po raz kolejny uciekają. E, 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 czterdzieści siedem procent, dobra, doskonale. Dobra, generałowie. Nie, generała nie ruszę, nie ruszę, nie, nie ma możliwości, żebym ruszył generała. czterdzieści osiem procent do pięciu, no, więc kolejna bitwa być może będzie wygrana w sposób legendarny już. No te, te ja, oni zaczynają, o, po raz kolejny pękają. Dwie armie rozbiłem, z czego jestem cholernie dumny. Uciekają w popłochu, więc to jest dla nich sytuacja dramatyczna. Pękli, brawo! siedemdziesiąt pięć procent, może będzie osiemdziesiąt jeszcze, jak dobrze pójdzie. Jest osiemdziesiąt, może do dziewięćdziesięciu dobijemy?
Enemy cowards run! Drive them from the battlefield!
Dobrze! Ktoś jeszcze żyje? Aha, tutaj. Oh shit! Może będzie więcej niż dziewięćdziesiąt procent, no. Zobaczymy na to. dziewięćdziesiąt procent, doskonale! pięć procent naszych zostało zabitych, więc pięćdziesięciu dwóch straciliśmy, a oni stracili czterysta osiemdziesiąt. Kolejna bitwa, która daje mi coraz lepszą rangę, jeżeli chodzi o... O, jeszcze mają tych armii trochę. Wpuszczają kolejną armię naprzód. Wiedzą, że... Dobra, tutaj się trochę sytuacja naprawiła. Bałem się tego, że się może coś pogorszyć, ale dobra, nie ma tragedii. Tutaj tworzymy oddziały. Dobra. Idziemy do Antiochii. I trzy... A, mogłem w sumie stąd, dobra. Dobra, mam prawie całą armię. Tu będziemy zaraz, zaraz drugą. Nie ma tragedii, powiem wam.
Tworzymy kolejne zarąbiste oddziały. I teraz tak, tutaj, co ja bym tutaj chciał? E, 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 e. Tak, chciałbym was. Sześć tur. Trochę długo. Ale dobra.
My liege.
Zapiszmy. Czy mogę kogoś do dostawić? Mogę was. A dobra, wezmę was.
March!
I jesteśmy już prawie...
Moves depleted, mighty lord.
Oh, shit! Wystawili nam tutaj dosyć dużą armię, ale myślę, że się obronimy.
Orders?
O, mamy tutaj tych łuczników. Tak, łuczników trzeba tworzyć. Rekrutacja. Yy, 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 dobra.
Orders? Orders?
Dobra, na razie tak.
Orders?
Tutaj widzę, że mam
My liege. March!
jakieś oddziały, niewiele jest. Dobra, klikamy tu, zobaczymy, coś z tego wyniknie. Uuu, pont. No, jest szansa rozbić totalnie ich. O, mają jazdę. Tu, tu będzie wyższa liga. Kontynuujemy. Na razie idzie jak z masłem. Aczkolwiek teraz będą mieć jazdę, będą... No oni nas zaatakują, więc na pewno musimy się szykować na mocną obronę.
Many brave on my orders.
No, przewagę mamy gigantyczną tutaj, przynajmniej. Muszę stworzyć więcej łuczników, szczerze mówiąc. Bo mam tylko... Mam tylko dwóch. Mam tylko dwóch łuczników. Tutaj jeszcze jest.
Units!
A nie, trzech.
Woman!
Tu już są srebrni. Zobaczcie. Tu już są srebrni. Więc to są naprawdę doskonali łucznicy już w tym momencie.
Units! Forward! Units! Units!
Weźmy, ustawmy ich oczywiście z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Units! Units!
Tak.
Mercenaries!
Wejdziecie na prawą stronę.
Units! Forward!
Dobra, tak. Wyjdziecie tutaj.
Forward!
I teraz jazda.
Egyptian chariots.
Jazdy jakoś tutaj już dużo nie mam. To są, to są nawet srebrni tak samo. No.
E, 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 e. Trochę, no trochę te oddziały są lekko skrobane, ale dobra, nie ma tragedii. Oh shit.
Enemy reinforcements have arrived in battle.
Z dwóch stron jesteśmy wzięci. Z przodu kto tu jest? Jazda. Jazda. Pikinierzy. No, jazda, jazdą mogą narobić nam smrodu. Armia z tyłu i z boku jeszcze. Zobaczcie sami, ile, ilu mamy wrogów tutaj. Eee, e, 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 jesteśmy, można powiedzieć, obgrodzeni. I, dobra, trzeba zaatakować. To ewidentnie trzeba zaatakować, bo inaczej... Ciężką jazdę tu mają, ciężką jazdę tu mają... E, dobra. Dobra. Nie wiem, czy to da radę, ale dobra, trzeba próbować. Dobra, próbujemy. Ataku, dobra. Tu, tu musimy ich rozbić w polu. Przynajmniej jedną armię, bo tam dwie są jeszcze dosyć daleko. Oj, mają dużo tego. jeden do zera przegrywamy. dwa do jednego. Na razie nie jest to sytuacja idealna. dwa do jednego. Ale teraz pewnie... Dobra. trzy do dwóch. Dobra, pogonić tamtych teraz. No, jazda została nasza rozbita. Ale nie jestem z tego zadowolony, że jeszcze z tyłu mamy już armię, która coraz bliżej jest i z boku zaraz się będzie pojawiała. Akurat z tego. Cholera jasna, mogą nam jazdę rozbić. Tak, chyba się to tak skończy. pięć do dwóch. Co oni tam mają? Jeszcze trudno powiedzieć. Dobra, może pięć do trzech. Na razie przegrywamy, na razie nie jest dobrze. No shit, co tu się dzieje? Co oni wyprawiają w ogóle? Dobra. R. No dlaczego jest ten komp... Co się dzieje? Osły głupie, osły, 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 osły. No zobaczcie, co robią ci kretyni. O cholera jasna.
Cholera jasna. Dobra. Yy, tutaj armia chyba rozbita jest. Więc teraz tak. Yy, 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 yy. Musimy się obrócić w tą stronę. Wy się obrócicie w tą stronę. Generał pójdzie tu. Jest! Udało się rozbić ich! Ale mamy wspaniałe oddziały, naprawdę. Rozbiliśmy ich. Wprawdzie przegrywamy ich na razie, ale nie ma tragedii. Y, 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 y. R, dobra. Nie ma tragedii. Ilu was zostało? Dziesięciu. Oni stchórzyli, tutaj dostali łomot. Dobra, mój generał, co, co mój generał wyprawia? Co mój generał wyprawia? Dobra, rozbili ich konkretnie. Jeszcze raz. Co tu się wyprawia? Trochę tych oddziałów jest dużo. Ustawiać się panowie, ustawiać. Jeszcze jest duża. dziesięć do siedmiu, na razie przegrywamy. Cholera jasna. Oh shit. Lekka piechota, spearmeni. Ciężka piechota. O, to może być ciężko teraz, dobra. Musimy się ustawić. Tak. Potrzebujemy kogoś jeszcze stąd. Dobra. Dobra. jedenaście do siedmiu. Nie jest za dobrze. Nie ma tragedii. Ale trzeba się teraz będzie bronić i to dosyć dobrze, bo z tyłu jeszcze nie załatwiliśmy tamtych. Dobra, ej, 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 ej. Żeśmy się raz tak dalej wprowadzić w bambuko, dobra. R, do tyłu. Na szczęście mam nadzieję, że tutaj popadają yy, te oddziały. Mam nadzieję, że tutaj stają porozbijają się.
Dobra, doskonale. Dobra, wracać, wracać, wracać do szyku. jedenaście do czternastu, dobrze, dobrze, dobrze. W końcu trudniejsza bitwa. Cholera jasna, tutaj nas troszeczkę załatwili. E, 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 ile tu jest? Strzelać, strzelać do nich, strzelać, strzelać. Szczęście tam z tyłu. Dobra. Moja, y, moi strzelcy, dobra. Tutaj, tutaj panowie, tutaj panowie. Cholera jasna, pewno nas trochę przytną, ale nie ma tragedii, nie ma tragedii. Dobra. Mm, y, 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 ci na pewno ruszą, no dobra. Cholera jasna, dobra. To nas troszeczkę zamknęli. siedemnaście do dwunastu, na razie jest dobrze, na razie nie ma tragedii. Tutaj pękają oddziały. Oh shit, nie tak, no dobra, dobra, was. O cholera jasna. Tutaj może być ciężko zaraz. Nie ma tragedii. dziewiętnaście trzynaście, na razie jest to wszystko wyrównane jeszcze. Cholera jasna, dobra. Na razie nie ma tragedii. Jaka sytuacja, tak sprawdzam często siedemnaście dwadzieścia. Dobra. Mm, tu nas mogą zaskoczyli nas trochę. Muszę oderwać tą armię ewidentnie. Dobra. Pękają, ale tutaj yy, pęka pierwszy oddział, niestety. Dobra, dobre uderzenie.
Flees like a frightened child.
Dobrze!
Now attack and break the will of his followers.
dwadzieścia siedem do... Brawo! Tam jeszcze cholerna jazda jest, dobra. Dobra. Nie ma tragedii. Och, shit. Nie zauważyłem tutaj się... Włączyć się tutaj, na prawe, na lewe skrzydło. No, ta bitwa ewidentnie trudniejsza jest. trzydzieści sześć, no jest przewaga prawie dwukrotna. Dobra. Postawić się, postawić się, postawić panowie.
Dobrze. Nie ma tragedii. O shit! Shit, shit, shit. Dobra, wracać, wracać, wracać. Jaka ta sytuacja? czterdzieści pięć, bardzo dobrze.
The enemy flee!
Tu jeszcze mają jazdę niestety.
Chase them from the field and give them no rest or pity.
Ale wygląda to, wygląda to na tak, że oni zaczęli znowu spieprzać. Tu, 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 tu. Jaka sytuacja? czterdzieści pięć. Nie ma tragedii. Tu, tu, tu. No, na szczęście opanowałem to jakoś. Było trochę groźnie, dobra. Tu jeszcze coś biegną, ale myślę, że raz się... Nie wiem, to troszeczkę jest głupkowate czasami. Czasami wielkie oddziały uciekają, ale dobra. Czy jest szansa na przykład pogonić tamtych? Moim generałem? Straci-, straciłem jazdę niestety. Oh shit. Spróbujemy, spróbujemy ich troszeczkę namiażdżyć tutaj. No, opuściło mi kilka oddziałów, wprawdzie. Mój generał już ma dwa, dwie złote gwiazdki, zobaczcie. Miał wcześniej srebrne, teraz ma złote. Doskonała. Dobra. Co się tu wyprawia? No, przegoniliśmy wroga. Tutaj pękają ewidentnie. Szkoda, że brakuje mi teraz jazdy. Ale otwieram sobie tak czy owak drogę do kolejnej prowincji rzymskiej. Znaczy egipskiej.
The enemy flee! Chase them from the field and give them no rest or pity.
Dobra, ta armia już uciekła. No, prawie wszystko. Koniec bitwy, nie chcę mi się ganiać. Zobaczcie, jakie piękne zwycięstwo.
Victory is yours, and no one can argue that it is not both well-deserved and worthy.
Było ich siedemset, około osiemset osób. No, zmiażdżyliśmy ich totalnie. Aczkolwiek trochę początkowo mieliśmy problemy małe. Myślę, że więcej jazdy. No, jazda strona, ale nie opiera się nasza armia na jeździe. Na jeździe, tylko... O, czyżby tu kolejna bitwa zaraz się szykowała? Prawdopodobnie tak. sześć tysięcy, dobra, tu jest sytuacja taka. Tu, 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 tu. Kolejna armia, zobaczcie, zobaczcie, jak to wygląda. Mój generał jest, zobaczcie, gene, gen, no fantastyczny wręcz. czterdzieści cztery lata ma już. Nie jest młody. Dobra, wróciła moja jazda. W jakimś tam stopniu. Z czego jestem jakimś tam zadowolony.
Tu, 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 dobra. Ale najważniejsze jest teraz, żeby tą armię stąd przeprowadzić, dobra.
Orders!
Kogo wziąć?
Mighty General.
Dobra.
My liege. Move out. Onward!
Muszę was przeprowadzić tutaj i ta armia pójdzie na to.
Our move,
Dobra, pont, pont, pont i po poncie. Tak to wygląda przynajmniej. dwadzieścia dwie prowincje nadal mamy.
Sire. Sire.
Dobra, weźmy sobie tych łuczników, bo naprawdę są świetni.
My liege. My liege. March!
A tak mianowicie możemy ulepszenia zrobić? Bardzo bym to chciał. A, stworzymy sobie takie coś jak tam. Dobra. Panowie, panie, ladies and gentlemen, musimy kończyć dzisiaj. Trochę wcześniej. O, co tam się dzieje? Rekrutacja. Tu się tworzą kolejne oddziały. Nie, mamy naprawdę tak samo świetną sytuację. No to przydałoby się jeszcze łuczników. Aczkolwiek nie, nie mamy... Oni mogą być tutaj tą, ale mam nadzieję, że... Dobra. Zobaczmy finansowo, jak stoimy. Czekajcie, czy jakbym uderzył automatycznie, bo troszeczkę mi się nie chce rozgrywać tym armią tych długich bitew.
Mighty General! Prepare for battle!
Jest przewaga wyraźna, bo znaczy wyraźna, mamy przewagę jeden, nie, jeden, jeden. Ale i tak czy owak wygrywamy w sposób genialny. Dobra, mimo tego, że żeśmy tam trochę stracili ludzi, dobra.
Victory is ours, mighty one! My liege! Mighty General. Prepare for battle! Besieging settlement, sir!
Czy ktoś tu będzie mi zagrażał?
Settlement under siege, sir!
Nie wydaje mi się. Tutaj są daleko te armie. Jest szansa podbić Pont praktycznie cały. W następnym odcinku myślę, że zdobędziemy ten Pont.
My liege! Sire.
Nie, dobra, tu nie ma oddziału. Dobra, panowie, panie, kończymy dzisiaj. Yy, na razie idzie dobrze, <laughs> bym powiedział, że bardzo dobrze. Yy, więc cóż, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć. Chociaż, czekajcie, czekajcie. Jakby tak wziąć jeszcze.
Sire. Sire.
Czy ta armia by tutaj
My liege. Mighty General.
doszła? Myślę, żeby doszła. Ona jest jeszcze tutaj do wstawienia do tej.
No more moves, sire.
Dobra. Dobra, koniec.